Tu rewolucyjne studio NPTV. Marcin Sadowski, Wojciech Olszański, obecny. Drodzy rodacy, kamraci, Polacy, 28 dzień sierpnia 2022 roku, niedziela. W dniach 26, 27, 28 sierpnia 2022 roku odbył się na polach Grunwaldu wiec, uroczystości, spotkanie Polaków, którzy w sercach mają naszą ojczyznę, Polskę i polskie sprawy. Spotkanie to, tak jak i rok temu, przebiegało w spokoju, w atmosferze powagi, troski o to, w jak złym kierunku prowadzone są nasze polskie sprawy. Po zakończeniu uroczystości, podczas gdy po całym dniu rozmów z naszymi gośćmi na polu, po rozmowach, pożegnaniach, usiedliśmy, by w końcu spożyć posiłek. Około godziny 17:30 w niedzielę 28 sierpnia doszło tuż po wejściu do lokalu, kiedy zdążyliśmy go zamówić, ten posiłek, doszło do wejścia do tego lokalu, gdzie przebywali kamraci i my z Wojciechem, funkcjonariuszy po cywilnemu, którzy dokonali nie tylko przeszukania, ale i zatrzymania Wojciecha Olszańskiego, naszego kamrata. Nastąpiło to pod pretekstem rzekomego naruszenia przez Wojciecha podczas jego wystąpień przepisów kodeksu karnego. Jest to teza chybiona, bowiem w treści wystąpienia Wojciecha nie wystąpiły żadne, podkreślam, żadne naruszenia prawa. Nie jest jego i naszą winą, że prawda jest trudna i gorzka. Po raz trzeci na przestrzeni roku Wojciechowi zabrano wolność za przekazywanie prawdy, za odważne prezentowanie swoich poglądów, za legalne korzystanie ze swobody wypowiedzi i z prawa do wolności ekspresji, które nie były przez Wojciecha nadużyte. Wiemy, że znowu decyzja i nakaz zatrzymania zostały uruchomione gdzieś indziej. Nie w Grunwaldzie, nie w Ostródzie, nie w Olsztynie. Tutejsza policja wykonała to, co zostało tej lokalnej policji nakazane. Sami funkcjonariusze, pragnę to podkreślić, działali z taktem i kulturą. Wojciech Olszański działa od lat, zawsze w sposób transparentny, pod swoim imieniem i nazwiskiem. Nigdy nie ukrywa swojego wizerunku. Zawsze stawia się na wszelkie wezwania policji, prokuratury oraz sądów. Znane są wszystkie jego namiary organom ścigania, które są regularnie na niego nasyłane.
Aby go złamać, wystraszyć, zniechęcić do odkrywania prawdy o tym, co dzieje się od marca 20 roku w Polsce, co działo się wcześniej i co dzieje się na świecie, co jest, jak i jest rozgrywane. Aby wywołać u niego rezygnację z przedstawiania prawdy historycznej i żarliwego bronienia polskiego interesu narodowego. Nie inaczej było dzisiaj, w niedzielę 28 sierpnia około godziny 17:30. Znamienne jest to, że awanturnica, która oblała przedstawiciela dyplomatycznego obcego państwa czerwoną, nieznaną cieczą, cieszy się wolnością i całkowitą nieodpowiedzialnością za swój czyn. Nikt też nie ścigał, nie stawiał żadnych zarzutów i nie przesłuchiwał znanych nam wszystkim potwarców narodu polskiego, kłamców historycznych. Organy państwa nie podjęły żadnych poważnych działań, aby zadbać o polską godność i honor. Tymczasem Wojciecha Olszańskiego za korzystanie z jego praw konstytucyjnych postanowiono zatrzymać, przerywając jemu posiłek jak jakiemuś groźnemu przestępcy. A przecież wystarczyło wręczenie zwykłego wezwania do stawienia się, skoro ktoś postanowił znowu prowadzić wobec niego postępowanie karne. Szanowni kamraci, to co się dzieje, najbardziej bezpośrednio dotyka Wojciecha Olszańskiego, jednak stanowi demonstrację i pokaz lekceważenia nas wszystkich i dowód pogardy dla prawa do wolności słowa. Jest działaniem obliczonym na zakneblowanie nas i wystraszenie. Obecnie Wojciech został wywieziony z Grunwaldu do Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie na tak zwany dołek. Może jeszcze dzisiaj, albo jutro, lub może pojutrze dojść do czynności z jego udziałem w Olsztynie, Ostródzie, być może. Prawdopodobnie będą to czynności w policji. Potem możliwe jest przesłuchanie w prokuratorze, a nawet i wniosek do sądu o kolejny tak zwany tymczasowy areszt. Ponieważ cały czas mami się nas, jakoby rzekomo żyjemy w demokratycznym państwie prawa, to wyrażamy przekonanie, że po wyjaśnieniu zostanie on wypuszczony na wolność, a sprawa do sądu nie zostanie skierowana przez prokuratorę, po to, aby znowu pozbawić Wojciecha wolności.
Kamraci, bądźmy dumni, spokojni i zrównoważeni, ale stanowczy. Nie pozwalajmy grać na naszych emocjach. Nie dajmy się nikomu podzielić ani zastraszyć. Prawda jest po naszej stronie. Po waszej stronie, kamraci. Cały czas nie ustajemy w jej przekazywaniu. Pielęgnujemy nasze wartości, wszystko co robimy nie tylko dla siebie i dla naszych dzieci, ale także dla przyszłych pokoleń. Tego wymaga od nas polski interes narodowy. Jak dobrze wiecie, tymi wartościami zawsze kieruje się Wojciech Olszański. Nie zapominajmy o Wojciechu. Dla człowieka, którego zamknięto do więzienia, najważniejszą jest pamięć tych, co na wolności. Tak było, gdy za uroczystości kaliskie w dniu 11 listopada zostaliśmy zamknięci w Sieradzu. Tak też było, gdy za wiece bydgoskie zostaliśmy zamknięci w więzieniu, Wojciech w Potulicach, ja w Fordonie, następnie we Włocławku na ponad kolejne 100 dni. Tak też powinno być i tym razem. Dajemy jemu dowody naszej pamięci i troski. Piszemy do niego, piszemy listy. Wzywamy wszystkich, którzy prezentują się publicznie jako obrońcy wolności słowa, jako promotorzy swobody wypowiedzi, jako przeciwnicy cenzury oraz cenzury prewencyjnej do zgodnego wyrażania oburzenia tym skandalicznym zatrzymaniem Wojciecha Olszańskiego. Dzisiaj przyszli po Wojciecha Olszańskiego. Jutro jednak mogą przyjść i po was. Być może za chwilę po mnie. Prawdopodobnie w tej chwili w mieszkaniu, które wynajmuję, odbywa się przeszukanie, chociaż nie jest to miejsce, w którym przebywa Wojciech. Dzisiaj przyszli po Wojciecha Olszańskiego. Jutro mogą przyjść po was, po mnie, po każdego z nas. Czołem Wielkiej Polsce! Śmierć wrogom ojczyzny! Wojciech Olszański w naszych sercach, w naszych głowach na zawsze obecny. Wojciechu, Wojciech obecny. Nie pękać. Kamraci, tylko nie pękać. Nie złamcie się.